Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu, moi kochani. Za chwileczkę ruszamy do mojej córci, dlatego że jadę po drodze, kupię jej bułeczki, zjemy razem wszyscy śniadanko, a później ruszamy, bo mamy bardzo dzisiaj dużo do załatwienia, a między innymi będziemy, słuchajcie, w centrum handlowym i jadę w poszukiwaniu prezentów dla najbliższych. Nie tylko dla najbliższych, ale przede wszystkim. No, także zapraszam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. A ja, wiecie, rozgogolona, jest mi tak dzisiaj gorąco. Płonę. Tutaj uszykowałam sobie tak zwany zestaw startowy. Uszykowałam sobie śniadanko. Czekajcie, o tak Wam pokażę. Uszykowałam sobie śniadanko. Tu mam taką sałateczkę, żeby już nie robić u córci, bo ona na pewno nie miałaby wszystkich produktów, na przykład buraków, a nie będę tego, słuchajcie, wozić ze sobą. Tu mam herbatkę, a to tak na drogę. Słuchajcie, ruszamy, tylko ja muszę się oczywiście ubrać odpowiednio, <laughs> muszę założyć golfik, kozaczki, ale nie te. Te chciałam założyć, ale stwierdziłam, że wiecie co, do centrum handlowym, jak później pojedziemy, to z takim obcasem nie. Kochani, jak mogliście chyba widzieć, to jak wreszcie wyszłam z piekarni, kupiłam bułeczki i teraz podjechałam pod Lidla i idę tylko coś kupić, jakąś drobnostkę i lecimy już do mojej. Słuchajcie, wpadłam, bo chciałam kupić całą paletę tych kolagenów, ale został tylko jeden. No szkoda. I kupiłam jeszcze takiego palucha. Dzień dobry, dzień dobry. Jestem malutkimi na spacerku, w tym czasie córcia coś tam ma do zrobienia, ale po prostu jest tak zimno, okropnie. Nie, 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 idziemy, idziemy, chodź, chodź, chodź. Te owoce pasowałyby do mojego wieńca, takie czerwoniutkie, ładne. O, albo takie śliczne, dzikie jabłuszka, ale piękne. Słuchajcie, wracamy, bo jest tak zimno. Zobaczcie, jaką mam fryzurę. I moi kochani, ja w tej chwili wysadziłam córkę na chwileczkę, pobiegła tylko dokumenty jakieś zanieść. I słuchajcie, jedziemy za chwileczkę do centrum handlowego. Nie nagrywałam wam już śniadanka, bo to nie ma sensu, słuchajcie, bo będzie dzisiaj dużo, dużo, dużo ciekawszych rzeczy do oglądania. Chociaż śniadanka są bardzo, bardzo ważne. No, ale się kawki napiła. Mam ochotę na kawę. No. Ale mam taki fajny dzień dzisiaj, słuchajcie. Mam nadzieję, że dzisiaj coś fajnego upoluję. Mam tylko taką nadzieję. Ale zobaczmy. Jedziemy w tej chwili do wymienić olej w samochodzie, a to jest chwila, moment i później od razu lecimy już do centrum. Słuchajcie, jedno autko tylko przed nami stoi, więc szybciutko pójdzie. Słuchajcie, tutaj jest miejsce, gdzie była kamienica. Jeżeli słyszeliście o tym wybuchu ogromnym w Poznaniu, to jest właśnie tu. Córka poszła do urzędu, a ja szukam parkingu. To jest dramat. Parking. Nie, no po prostu to jest szok.
Tu dzisiaj, słuchajcie, będzie ludzi. O mój Boże. No cóż, święta. Święta, święta. Ciekawa, moi kochani, czy coś ładnego dorwiemy. Musimy. Licznie to wygląda, taki ryneczek.
Szkoda, że mój pies nie lubi ubrań.
Tu jest taka śliczna, słuchajcie, marynarka dopasowana, przepiękna, za 155 zł Rita Ora. Śliczny to jest też Rita Ora, sweterek przepiękny, 75 zł. Bardzo ładne są tutaj staniki sportowe. Czy taki? No nie wiem, mnie osobiście się te najbardziej podobają lub ewentualnie te. A w jakiej oni są w ogóle cenie?
To są te same.
Nie, to nie są te same.
Pokazujesz.
Tak, to są te same faktycznie. No to te najbardziej mi się podoba. Jaka jest cena?
60.
60 zł, fajne. Taki trzypak. Fajny. Słuchajcie, część rodziny mamy załatwioną, także cieszę się niezmiernie. Które te są inne? No. Oj, te są... Ja chyba te przymierzałam kiedyś. Ładne są. Chociaż nie wiem, czy te nie są ładniejsze. Te są ładniejsze chyba.
Tak, tylko teraz myślę.
No to weź jedne i drugie. Kolejeczki wszędzie są piękne. Kochani, wzięłam coś takiego. Lata 70. Strasznie mi się ostatnio podobają takie spodnie. 140 zł. I przymierzam, zobaczymy. Kochani, teraz mam dylemat, bo mnie się te spodnie bardzo podobają. Dosyć fajnie leżą, a córce w ogóle. No ale w sumie to ja będę nosić. Boska, po prostu ta torba. Jaką mamy cenę za nią? Nie wiem. 949 zł, ale piękna. Idziemy teraz w Gomezie zobaczyć coś dla panów. Zobaczymy, czy uda się coś wybrać, bo dla pań mamy praktycznie wszystko. Zgubiłam gdzieś Weronikę, nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Tu jest chyba dosyć fajna ta kurteczka za 600 zł. Ale fajna. Piękne są te ozdoby. Śliczne, cudowne.
Jesteśmy w TK Maxie i tutaj zobacz, jakie są śliczne. Takie podarunkowe. Piękne niektóre, nie? Nie wiem, co to jest ta biżuteria. To jest stalowa chyba, nie? No, śliczne to jest. 54, nie, o ile te kubeczki w końcu? 89 te kubeczki, ale są piękne te tace są. Tak, ale może być za chwilę? Bo chciałam zobaczyć, czekaj, gdzie jest ten boss? Widzisz gdzieś? Jest tutaj.
Jest, tak. Tak.
I teraz nie wiem, czy tutaj jest któryś z tych? Nie ma, nie? Jest ten do góry.
Który?
Ten za 405.
To co?
No to jest taki ten za 339, jak tam. To są. Ale ten jest fajny zestaw. Aha, a my mamy te, nie?
Takie nie.
Podobne. Ostatnia szansa na prezent. Gdzie jest tutaj boss? To nie jest ten? Ten czerwony? Aha, ten czerwony wąchałyśmy, czyli nie ma go tutaj. Nie, nie ma. Dobra. Dziękujemy. Co my tu mamy ciekawego? Gdzie jest ta pepperoni? Bo nie widzę. A, tu. A może kawę wezmę? Albo nie, kawę tutaj nie. W sumie. Nie, dobra, ten sok wezmę. Tego będę musiała ciebie wyglądać. Słuchajcie, przyszłyśmy na kawkę i na coś słodkiego. Zobacz, jak to jest ładnie. Pięknie.
Słuchajcie, to są lody z sherry i z gorącymi wiśniami. Niamci.
Mam to zaraz chwycić stopą. Rok spokoju.
Mhm.
Pół roku, nie?
Pięknie wygląda z tymi ozdobami świątecznymi. No tak mi się podoba to.
Jak domki jeszcze na Zalando.
Przepięknie. No.
Na torebki Valentino.
Ile kosztują?
Ale
Wyjazd to będzie dramat tutaj. Chociaż nie, idzie dosyć płynnie. Nie jest najgorzej. Wyjeżdżamy powolutku. Myślałam, że jest... Chociaż... O matko, zobaczcie tu jakie są korki. No pięknie, no nic. Trzeba będzie to znieść. Jak za dużo bitej śmietany?
A wiśni?
Nie, dla mnie to było bardzo zrównoważone, bardzo mi smakowało.
Trochę więcej wiśni.
Ale ta kawa, dawno nie piłam tak smacznej kawy. Przepyszna. Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym dniu na moim vlogu. Słuchajcie, zapowiada się przepiękny dzień, bo fantastycznie świeci słoneczko za oknem. Kochani, ściskam Was mocno, całuję. Dziękuję bardzo za wszystkie komentarze. Naprawdę one są dla mnie niesamowicie motywujące, bo widzę, że to się po prostu komuś podoba, że wtedy mi się aż, wiecie, aż tak chce się coś robić. Także jeszcze raz z całego serca bardzo, ale to bardzo dziękuję. I dziękuję też za wszystkie rady, bo ja bardzo chętnie przyjmuję wszystkie możliwe rady. Jeżeli ktoś ma fajne przepisy, jeżeli ja coś robię przy okazji i ktoś na przykład tak jak Helenka wysyła mi jakieś przepisy, czy jakieś porady, czy wytłumaczenie jakichś zjawisk, chociażby ostatnio naturalnych, to ja naprawdę jestem za to mega wdzięczna, bo człowiek uczy się całe życie, a tak naprawdę głupi umiera. <laughs> Ale to nic. No okej, dobra, lecimy z tym piankiem. Kochani, przyjechaliśmy właśnie pod Auchan, idziemy zrobić małe zakupy, bo potrzebuję, ja Wam nawet nie mówiłam, ale już Wam tłumaczę. Potrzebuję foremek, bo będziemy z córką robiły cukierki. A takie czekoladowe. A skąd mamy czekoladę i jaką czekoladę, to dowiecie się we vlogu, w którym właśnie będziemy te cukierki robić. Jestem przeszczęśliwa, bo to jest świetny pomysł. Muszę kilka rzeczy, muszę jakieś stożeczki kupić, folię chyba mam, więc mi wystarczy, także idziemy. Fajny pomysł z tymi cukierkami. Chodzimy do Pepco. Ale tu są ładne świąteczne śpioszki. Naprawdę ja nie mam komu kupić takich śpiochów, ale są po prostu cudne. W jakiej cenie? 12 zł. Słuchajcie, są właśnie takie foremki, ale one są troszeczkę małe. No nic, no jedną na pewno wezmę. Wiecie, tu są większe, one 10 zł kosztują, ale to chyba jest za dużo na cukierki. Dwie takie formy, słuchajcie, kupiłam. Idziemy teraz do Auchan. Musiałabym, słuchajcie, kupić do tego prezentu mojego brata jakąś fajną, ale taką nieświąteczną torebeczkę. A tu widzę, że wszystko świąteczne akurat. Tu jest, słuchajcie, dopiero świąteczny raj. Matko jedyna, ile jest tego wszystkiego. Nie wiem, na czym oko zawiesić, ale piękna choinka.
Tu jaka fajna forma jest ciastka, taka ogromna. O, i tu jestem właśnie na dziale, gdzie są wstążeczki. I właśnie którąś z tych wstążeczek do cukierków, ale nie wiem jakiego. Może czerwony. Czerwony chyba będzie najlepszy, ale właśnie nie wiem, czy taki brokat, czy tu jest... Nie wiem. Ten taki bardziej stonowany kolor. Słuchajcie, i oczywiście mamy choineczki, jakie one jest druga, 1,20 m, ma 20 i one 84 zł, ale takie... A nie, bo one są związane, myślałam, że są rzadkie. Tu są cudne gwiazdy, ale malutkie w sumie, betlejemskie po 12 zł. A tu jaka jest piękna. Tylko ja osobiście wolę czerwone, takie bardziej świąteczne. Ale w jakiej cenie są te większe, to nie wiem. Ale tu są większe. A, te większe są po 24 zł. Czerwone. O, i tutaj muszę wziąć te czapeczki, ale chyba wezmę dwie i zobaczycie, co będziemy z tego robić. Nie podarunkowej. Potrzebuję karty taką, wiecie, jak na życzenia jest potrzebna. A, chyba tam. Słuchajcie, na razie nie znalazłam takiej karty, jak szukam, ale to jest mnie rozśmieszyło. Gratulacje z okazji kredytu na 30 lat. Jest również taka kartka. Jest mnóstwo tych kartek. Tu ślubna, tu na chrzest, o, tu urodzinowa, ale no nie ma takiej, której ja. Tu są nawet, słuchajcie, takie już z opłatkiem w środku, a tej, której ja nie mam. Oczywiście na święta nie można zapomnieć o pupilach, ale powiem wam szczerze, że tu są takie ceny, na przykład za taką kostkę 15 zł uważam, że to jest gruba przesada, naprawdę. 15 zł za taką kaczuszkę. Tutaj za to 20 zł. Straszne tutaj są wysokie ceny na te zabawki dla zwierząt. To ja wiem, co chce. On na pewno by chciał piłeczkę, bo on kocha tą piłeczkę, którą wy widzieliście, taką czerwoną, którą on się zawsze bawi. I musi mieć coś podobnego. Słuchajcie, prawdopodobnie jadę do syna i nie wiem, może coś zdrowego, słodkiego przed tymi świętami. Wiecie co, ale nie ma nic takiego, jak co by mnie zachęciło do kupna, a ceny są kosmiczne. Powiem wam szczerze, że niby ma to być bio, ale składy są wątpliwe, naprawdę. Jesteśmy pod Action, ale to, co tutaj się dzisiaj dzieje, to jest szok. Tu jest tyle ludzi, nie ma gdzie zaparkować. Oj, mam jedno miejsce. Idziemy zatankować, słuchajcie. Maszynę. Cała jestem, słuchajcie, od... Nie założyłam rękawiczek i mam takie ręce cuchnące.
Dobra, jedziemy. To jest dobra cena, słuchajcie, bo tu jest 5,98 za litr ropy, także rewelacyjna cena. Ale kolejka jest. A taka, słuchajcie, jest kolejeczka do zapłaty. Czegoś, kochani, wiedziałam, że czegoś zapomnę, a mianowicie kleju do pistoletu. No ale nic, trudno, już nie będę się cofać na pewno, bo tam są takie kolejki gigantyczne, że szok. Słuchajcie, w Action, oprócz, że kupiłam oczywiście płyn do mycia naczyń i do toalety, to kupiłam, słuchajcie, nareszcie selfie sticka. Także mam nadzieję, że teraz posłuży mi tfu, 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 wypluć dłużej niż jeden dzień. A teraz, moi kochani, idziemy do Rossmanna, bo chciałam jakiś krem sobie kupić taki, który mogłabym bardzo grubą warstwę kłaść, coś, żeby go stosować jak maseczkę. O, w ten sposób. Zobaczcie, jakie piękne słoneczko się zrobiła, tak piękna pogoda. Cudna. Cudna pogoda się zrobiła. Pięknie słoneczko świeci, także idealnie. Słuchajcie, jeszcze na szybciutko weszłam do Biedronki, kupiłam pierniczki, takie bonitki, one są przepyszne. Teraz idziemy na sekundę do Rossmanna i słuchajcie, przed chwilą mnie facet za coś nie zgadzało się w kasie i cofnął mnie, bo myślał, że nie zapłaciłam za te pierniki. Ale to nic, przeprosił. To może być fajny produkt, taka mgiełka, to jest rozświetlająca. Słuchajcie, już jestem z powrotem. Cieszę się, że weszłam do Rossmanna, dlatego że kupiłam tą maseczkę, ten krem maseczkę, o którym Wam mówiłam. Ale kupiłam jeszcze, słuchajcie, resztę do prezentów, także cieszę się bardzo. Oczywiście Wam nie pokażę, bo nie mogę pokazać, ale cieszę się, bo już mam większość prezentów naprawdę z głowy. Wczoraj, co prawda, jak byliśmy właśnie w tym dużym centrum handlowym, to sobie nic nie kupiłam, ale to nic, to nie jechałam dla siebie, tylko dla innych. No. Także jestem zadowolona, że dzisiaj też udało mi się coś fajnego dostać. Słuchajcie, i teraz tak naprawdę jedziemy do mnie, do domciu. Ja muszę wszystko wypakować i jadę do syna na kawkę. Tylko do syna, dlatego że narzeczona jego jest w pracy, także no szkoda. Szkoda, no ale czasem i tak bywa. Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym dniu na moim vlogu. Moi kochani, nastał ten dzień, ubieramy choinkę. Jest to pierwsza choinka, bo ja zawsze w domku mam dwie, jedną taką malutką, tutaj w kuchni i w jadalni, drugą większą przed samymi świętami stawiam w dużym pokoju. Także bardzo serdecznie Was zapraszam. Włączyłam sobie już klimatyczną muzyczkę, bo ja uwielbiam w momencie, kiedy przystrajam, ubieram dom, uwielbiam właśnie włączyć sobie albo taką muzyczkę świąteczno-jazzową, albo Taką, nie wiem, czy znacie taki, pamiętacie taki zespół? Myślę, że tak, albo George'a Michaela. Uwielbiam tą jego świąteczną piosenkę. Kocham ją. Kochani, ja przyniosłam sobie tutaj już karton, już jest moja choineczka. To jest właśnie ta choinka, którą ja mam co roku od 2 lat, bo wcześniej miałam taką białą, a to zobaczycie ją również, bo ona będzie tym razem stała przed domem. I tu mam karton. W tym kartonie są rzeczy, które właśnie są tutaj do jadalni. A mamy między innymi, zobaczcie, takie wieńce. To tu jeszcze mamy kolejne wieńce, bo tego chyba mam najwięcej. Kochani, nawijam albo właśnie na wieńce, albo na rolki po papierze światełka, dlatego żeby nie mieć problemu. Tutaj jest kolejny wieniec. Dobra, a resztę będziemy rozkładać razem. Tu już, słuchajcie, świąteczne kubeczki. W jednym oczywiście świąteczna <laughs> herbatka, w drugim kawka i ruszamy. Moi kochani, podoba mi się bardzo ta choineczka i tutaj jeszcze na lustrze powiesiłam lampeczki. Ja w ogóle uwielbiam lampki, bo one dodają takiego klimatu. I oczywiście tutaj, słuchajcie, lampeczki no musiały być na stole. Także cieszę się niesamowicie, bo już mam przystrojone chociaż troszeczkę, chociaż minimalnie ten domek. No. Tutaj jeszcze mam Mikołaja, nie wiem, czy go dobrze widzi, bo dosyć ciemno już na dworze. Szarawo raczej. Tu jeszcze chcę do tej latarenki włożyć lampki, ale takie na baterię, bo to by było już za dużo, za mocne by było. I moi kochani, ja z tą piękną choinką za plecami zrobiło się tak przyjemnie, ciepło, świątecznie. Przychodzę życzyć Wam na ten grudzień, bo mamy już 3 grudnia, jak Wy to oglądacie we wtorek. Życzyć Wam, wiecie, dużo uśmiechu, radości, żebyście się nie dali wciągnąć w taki pęd świąteczny, w jakąś taką wariację, żeby się nie stresować, żeby wszystko robić z uśmiechem na ustach, na spokojnie. Także moi kochani, w tej chwili się przychodzę do Was pożegnać. Bardzo serdecznie Was wszystkich ściskam i co? Mam nadzieję, do zobaczenia w następnym vlogu. Ciao!